Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Właśnie trwa mój obóz Koniulka Camp, jest właśnie drugi turnus i dzisiaj mamy wyjazd niespodziankę i znajdujemy się właśnie na pierwszej lokalizacji, a gdzie jesteśmy, to zobaczycie zaraz. Właśnie podjechały dziewczyny i mamy swojego osobistego koniulkobusa, jak możecie zobaczyć, wygląda on naprawdę fajnie i wbijamy właśnie do parku trampolin. Zobaczycie, jak to wszystko wygląda i park trampolin mamy na wyłączność, więc będzie w ogóle bombowo.
Dzień dobry!
Muszę ci coś powiedzieć.
No.
Musimy kupić skarpetki dla mnie, bo zgubiłam.
Nie. To nie skacze.
A skoro już jesteśmy w temacie obozów, to chciałabym Wam powiedzieć, że trwają zapisy na obozy letnie oraz na majówkę. Na majówkę jest oczywiście jeden turnus od 1 do 4 maja. Natomiast wolne terminy obozów letnich wyświetlają Wam się tutaj. Jak zawsze przygotowałam dla Was masę atrakcji, więc na pewno nie będziecie się nudzić. Obóz odbędzie się w ośrodku jeździeckim Salio pod Łodzią, a zakwaterowani będziecie w dwu- lub trzyosobowych pokojach w wysokim standardzie z prywatną łazienką. Czekają na Was oczywiście 3 posiłki dziennie, a latem odpalamy również basen. W zeszłym roku w wakacje był tylko jeden turnus, chciałam przetestować, jak to w ogóle wypali, jak też osobom, które przyjadą na obóz, spodoba się tam. I powiem Wam szczerze, że naprawdę to był strzał w dziesiątkę, dziewczyny były bardzo zadowolone i właśnie przyjechały również na zimowiska, na pewno też pewnie przyjadą w jakiejś części na letnie. Na zimowiska zrobiliśmy już 3 turnusy, teraz jeszcze majówka, 3 turnusy w lato, więc bardzo cieszę się, że to się tak fajnie rozwija i że przede wszystkim Wam się to podoba. Wszystkie szczegółowe informacje zarówno na temat majówki, jak i obozów letnich znajdziecie w linku w opisie pod tym filmikiem. Oczywiście mam nadzieję, że się widzimy, a teraz wracamy już do odcinka.
Nie, nie pamiętam. Nie znam.
No próbujesz czy nie?
Nie znam.
Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą.
Good, dobra. Jak tu jest ciepło, ja się tu smażę.
Nie znam.
Nie znasz tego?
Nie. Pamiętam refren, ale nie pamiętam, czy to teraz, czy to słodka jest jak kinderki.
No spróbuj. Nie, to nie jest to.
Nie, to nie to?
Jesteśmy już na parku trampolin, jak mogliście zobaczyć, dużo się tutaj dzieje. I teraz będziemy bawić się z dziewczynami w chowanego. Mają one 2 minuty, żeby się schować, a ja będę miała później 5 minut, żeby je znaleźć. Mam do znalezienia 10 dziewczyn, bo nie wszystkie biorą udział w zabawie. No i mam nadzieję, że w miarę mi to pójdzie. Co prawda ten cały ośrodek jest dosyć spory, ale mam nadzieję, że będę sprytniejsza niż one i jakoś uda mi się je znaleźć.
To ja. Wszystko okej, Dobra.
Tak, tak, luz. Bawimy się w chowanego. Pierwsze co, to szukam tutaj, bo bankowo gdzieś się tutaj schowały, bo najciemniej pod latarnią zawsze.
Julka, ty szukasz?
Co?
Ty szukasz?
Tak. Tak.
Nie ma.
Dobra, tu nikogo nie ma, lecimy dalej. Jeszcze tu zobaczę, czy się nie powciskały w żadne szczeliny. Ej, naprawdę tutaj nie ma jakoś dużo kryjówek. Mam cię! Jedna i dwie. Dobra, trzymamy. Dobra, lec. Mam cię! O, dwie kolejne, pięknie. Dzień dobry. O! Cztery!
Wow!
Dobra, to jeszcze dwie. Dobra, tu chyba nie ma nikogo. Wszystkie? Tak?
Byłam ostatnia, Jupi.
Wszystkie znalazłam? Ej, no to słabo się chowacie.
Nie ma tu
No.
Teraz. Dobra, wyszliśmy właśnie z parku trampolin i teraz będziemy zmierzać ku lodowisku, ale zanim to jeszcze wejdziemy na chwilkę do takiej fajnej galerii handlowej, która w sumie niedawno miała swoje otwarcie, bo mamy jeszcze troszkę czasu do wejścia, wchodzimy dopiero na 14, więc mamy jeszcze takie półtorej godzinki, żeby się troszkę zorganizować, więc pewnie pójdziemy na jakieś piciu czy jakieś małe jedzonko, bo później lecimy jeszcze na pizzę i małym bonusikiem jest to, że lecimy do sklepu jeździeckiego. Ładujemy się do auta i lecimy. Słuchajcie, my już jesteśmy na drugiej lokalizacji i jest to oczywiście lodowisko. Ja już mam swoje łyżwy założone. I przed łyżwami byliśmy jeszcze na chwilę w galerii handlowej, na małym piciu i jedzonku, bo byliśmy chwilkę wcześniej, także też sobie skorzystaliśmy. A teraz lecimy już na lód i jest to pierwsza ślizgawka dzisiaj, więc lód jest świeżutki, przygotowany idealnie, więc na pewno świetnie się będzie jeździło. Co masz do powiedzenia?
Jara mnie to.
Dobra, inaczej, jak ci się podoba dzisiejszy dzień?
<laughs> Emo girl. <laughs> Tak.
Skup się. Skup się.
No, super jest. Mogę zdjęcie?
Nie. How much is your outfit?
Buty 8 stów, to z jakiejś lumpa, nie no, chyba Bershka, stuwa, kurtka, 5 stów od mamy pożyczona, czapka, nie wiem, od mamy zabrałam, chaina nie mam.
Co to za opaska?
Katolicka.
Serio?
No.
Skąd ją masz?
Ze szkoły, bo ja chodzę do katolickiej szkoły.
Tak?
Pozdro. How much is your outfit today?
<laughs> Łyżwy, wypożyczenie 10 zł.
No to nieźle.
Giety, Oceans Apart, nie wiem, były w trójpaku, 7 dych. Getry jakieś 280.
Dawid podpowiada. O, to dużo.
Bez Lancerto, nie wiem, cały z 5 stów. Kurtka z tysiaka. I crunchy z Oceans Apart, ale nie wiem za ile, bo była dołączona do skarpetek.
Makijaż ile kosztuje?
<laughs> O tym nie gadajmy przy Dawidzie lepiej. <laughs>
Your outfit.
Co?
How much is your outfit?
Co?
Ile kosztuje twój outfit?
Nie wiem.
Dobra, idziemy od niej. How much is your outfit?
Co?
How much is your outfit?
Co? Speak English.
Oceniamy. Oceniamy jazdę Natalki. Natalka umie jeździć. <laughs> Nauczyłam ją tyłem, znaczy tak średnio umie. Ma fajne paznokcie, więc damy jej 8.
My już jesteśmy po lodowisku, jesteśmy po parku trampolin, <laughs> jesteśmy po sklepie jeździeckim.
I boli mnie kolano.
Dziewczyny się obkupiły i kupiły bardzo fajne czapraczki. I teraz jesteśmy już w pizzerii i będziemy zaraz zajadać obiadek. Także my sobie siedzimy przy osobnym stoliczku, bo mamy tak wielką ekipę, że nie zmieściliśmy się po prostu przy stole.
Zresztą zobaczcie sami.
I usiedliśmy sobie obok, no i czekamy teraz na jedzonko, ale było mega fajnie. Dawid na parku trampolin zapomniał się rozgrzać i stwierdził, że poskacze bez rozgrzewki i uszkodził sobie kolanko, więc mam nadzieję, że to nic poważnego. No i co? Zobaczymy. My bardzo fajną pizzę sobie zamówiliśmy na pół. Zaraz zobaczycie też jaką.
No i dziewczyny mogły sobie zamówić to, co chciały do picia. Rozumiecie? Tyle cukru dostać.
O matko.
<laughs> Będą mieć dużo energii.
Nie wiem, czy ta energia jest potrzebna.
<laughs>
<laughs> Ale zaraz zobaczycie, co ciekawego zamówiliśmy.